Ale przychodzę wczoraj do domu, nie? A Piotrek, no wstałem godzinę temu, tylko nie chciało mi się dzwonić. Siedział i grał.
Dobrze.
To jest tak normalnie, możesz przestać wrzeszczeć.
Kto to mówi?
Przestań się śmiać, ty kup. Zuzanno, czy ty widziałaś, jak twoja matka rzucała twoją lalą? Twoją lalą, która pachnie jak
No, co wymyślisz, co wymyślisz? A, a. B.
proszek do prania. A.
Weź i zamknij te smerfy. Laptopa i zamknij, o.
Zglop. Nie! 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 Ty jesteś jakaś nienormalna! Ale się nie... No. Eee. Nie cierpię cię. Już nigdy nie dotkniesz tego laptopa w swoim życiu.
Dotknę. Franek mi pozwoli.
Nie pozwoli ci.
Pozwoli.
On nie lubi, jak dotykasz kompa. A jak ja teraz ci będę mówić, że ty nie powinnaś dotykać kompa, to nie będziesz dotykać. Nie, żartuję. To jest głupie. Tak mówić.
U, samo zamknij. Foch i idzie.
Józek, uważaj.
Daj mi!
Kartofel.
Proszę, ja będę uważać.
Nie. Masz laptopa.